Witam was w kolejnym odcinku. To już piątym.
A kim ty jesteś, powiedz najpierw może.
No ja jestem Riddick Minecraft, dobra, no przecież wiadomo, no.
A skąd mają wiedzieć, że tobie nagrywał kto inny? Ludziska.
No ja cię. Przecież słychać mój głos.
A głos to tam sobie można podrobić.
Ale kto by się chciał pode mnie podszywać?
Ty. <laughs>
Nie. No dobra.
Jak to nie? Przecież wiem, żebyś chciał się pod siebie podszywać.
Bo ja jestem sobą i jestem sobą i już.
Ty byś chciał się pode mnie podszywać, bo ja jestem taki fajny, że mam prawie 10 wyświetleń. <laughs>
Bo dużo ludzi ogląda Transformersy widocznie.
Transformersy Rule.
No i co? A my w Paraworldzie mamy 200 wyświetleń, a Paraworld to jest taka nieznana gra. To pomyśl sobie.
A Transformersy pierwsze to był też bullshit jakiś.
No ale patrz, ale Transformersy to chociaż dużo ludzi zna, więc grę też łatwo pójdzie, a Paraworld to już jest taki stary.
Kto tam znał pierwsze Transformersy? Ty to taki ożywiacz jesteś.
Nie no, ale ja i Konserwant chcemy tą grę ożywić, bo ona jest zaje.
Konsi, konsi.
No.
Piu, piu, piu. Jaki to jest dziwny.
Dobra, idziemy. O, złoty pojemnik, fajnie. Dostaniemy maskę taką.
Maska murzyńska. To dobra łaska.
Dobra, idziemy. Którędy? Aha, ten. To jest Zabiło nam tam wrogów z tyłu. Ja muszę trochę pozbierać tych klocków, bo coś mało mam.
50 tysięcy to mało.
No tutaj to jest mało. Jeden poziom i już tyle masz. A mi jest potrzebne dużo, dużo więcej. No, a jedno ulepszenie kosztuje 10-15 tysięcy i co?
To stać się na 5.
No i co z tego?
Rodaka, siemanko.
No, już będzie ostateczna walka.
Się przeglądam w lusterku.
Sorry, że nie monitorowałem czasu i nie wiem, jakie te odcinki mogą być długie. W ogóle to potem zobaczę, może się okaże, że jeszcze tak, że jak je złączę, to nawet będzie odpowiedni czas, to wtedy je złączę.
Lepimy, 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 lepimy.
Gdzie? W ogóle teraz myszką mogę operować, tylko nie, jeszcze muszę klawisz do przodu. Dobra, jeszcze trochę.
Kabum.
Nie, idziemy na drugą stronę. Dobra, to ja tutaj się zmieniam w Kongu, bo on ma najwięcej życia i w ogóle.
Dajesz go, dajesz go.
No, dobra. A ja sobie tutaj pobiegam tak o i poczekam.
Eee.
Czemu tak tą ręką kręci?
Zaraz zejdą te. Jak one?
Pająki. Spider!
A ja zrozumiałem Spyro. A, dysk się zbugował.
Zeus? To nie dysk się zbugował, tylko oni nie potrafią strzelać.
No co jeszcze? Czekaj.
Zeus.
Nie, tutaj najlepszy jest Nuparu. Bo tylko rzuci se granata właśnie i giną.
I dlatego ja go lubię.
Po prostu o, w następnym odcinku spotkamy się z bossem. Tamten odcinek będzie krótki.
A jaki będzie boss?
O, Spiraka. No, a coś ty myślał. Dobra.
Ale który?
No niebieski.
A, niebieski.
Przecież my cały czas teraz walczymy z niebieskim. A właśnie, znowu jest ze mną JRPL.
No lol, dopiero to powiedziałeś.
To trzeba było powiedzieć za siebie.
Nie. Nie będę.
O, dobra, tutaj już mogę na Kongu zmienić.
Dawaj ją, dawaj, dawaj ją.
Nawet jak stracę... Ej, a właśnie, nie mam tutaj maski Matoro. Dziwne.
A ten białas taki, tak?
No.
Ten biały murzyn.
Pu.
Biały murzyn.
Pał.
Ciekawe, w jaki sposób.
Heavy. Pał. Po.
Heavy rule.
Po. Po.
Pow!
Ledwie zlazł i już zginął. Gdybym miał trochę ulepszone ten. O, teraz znowu trzeba trybu bohatera. A gdyby ten Nuparu miał ulepszony atak, to wtedy by zabijał te wizoraki za pierwszym na hita by je brał. Dobra, będę sobie i tak stał tylko. I będę tracił po połowie zdrowia.
Oh, nie dostałeś hita. Nie dostałeś hita.
To jak się ulepszy już wszystkie postacie, to właściwie to nie ma mocnych na ciebie.
Nie ma. Nie ma, mój czarny.
Teraz trzeba poczekać na Rodakę jeszcze. A my se tutaj pozbijamy tych.
Rodaka cienia się chodź. Rodaka cienia się chodź. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu ci mówię. Ja ci mówię, chodź.
Dobra, idziemy dalej.
Dawaj to. Nie, nie, ciągnij ją, dajesz.
To dopiero z 5 minut trwa. No.
Kolejny. Jest godzina 11:22, to trwa 6 minut. Ale spokojnie, masz ograniczenie 15. <laughs>
Wiem. Jeszcze coś tam pisało zwiększ limit, nie wiem, co to dokładnie znaczy, ale...
Granaty! Dajesz i granat sami. Następnym razem ulepsz.
Nuparu. To jest Nuparu?
No.
A, to dobrze.
Przecież mówię.
Czyć mówię. Czyć mówię.
Po tym odcinku zobaczę chyba, jak to się wszystko nagrało. Mam nadzieję, że dźwięk jest odpowiednio.
Au, ale dostałeś.
A jak nie, to będę mówił głośniej.
Dostałeś. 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 Ej, dostałeś.
No. Wydawało mi się, że tam pojemnik był.
Ale dostałeś.
Ale tylko mi się zdawało.
Pau! Oh yeah.
No nareszcie.
No i dobra, i po murzyńsku teraz go zabij i niech Rodaka przyjdzie i da i będzie.
Mogłem go od Hefkiego walnąć.
A ja u Riddicka wczoraj przeszedłem God of War'a trójkę.
No i dobra, bo jak ty przychodzisz i grasz po kilka godzin bez przerwy.
Bo mi pozwalasz. <laughs>
Dobra, już ona ręki już nie ma. Teraz ją tylko zabić.
Zabij!
A.
Zabij!
Nienawidzę tak.
Zabij! Tylko nie wiem, po co ona tak tą ręką. Kręci tą ręką jak głupia jakaś. No, ładnie.
Jeszcze tylko troszeczkę.
Hit me ją, hit me ją. Ej, ale to nie moja wina, że ty w ogóle w tego God of War'a nie grasz, ani nie grasz w ogóle w tego. Nie grasz w God of War'a, nie grasz w ogóle na playu, koleś.
Bo gramy zawsze na kompie, ale dobra, teraz o tym nie gadamy. Jeszcze hit.
Hit me, hit me, yo, hit me, yo.
Jeszcze jeden cios tylko. Już teraz zabiorę jej pół życia. Na pewno. No. I zaraz będę musiał ją jakoś wykończyć. Chyba się jakiś most pojawi.
Kill him.
Finish him.
Lol, ale ona nie brzmi.
Finish her. Już.
Ona stuprocentowo nie brzmi jak dziewczyna.
<laughs>
Czy to brzmi jak dziewczyna?
Nie.
No nie. Ona tak robiła.
Ale dobra, no wygraliśmy. Dobra. Tutaj, jak powiedziałem, zbieramy maski tym żywiołem, z którym walczymy. Czyli, że znowu Hachlim zbieramy maskę. Ha, ha.
Jak ten koleś wodny się nazywał?
Hachli, przecież powiedziałem przed chwilą.
Hachli. Ale ja nie zrozumiałem.
No dobra, więc za chwilę będziemy kończyć ten odcinek. Tak przyszybcze.
Złoty pojemnik, jaki murzyńskie, lol.
Mamy jedną maskę, a to tylko trofeum takie.
Klocki Lego. Ulepsz Nuparu.
Ja. A nie, no dobra.
Rodak.
Więc jeszcze chwileczkę i Zobaczmy. Jaki żal.
Co?
No patrz na jaki stopień. O, fajnie, jako Nufaru pokonałem 50 wrogów. No właśnie, to są takie osiągnięcia fajne. No dobra.
Fajnie!
Więc ja się już z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym...
I nagrywasz kolejny.
No, może.
Hurray!
W którym przejdziemy ten oto poziom.
Przecież bez oka. Jeszcze pokazał ręką, bo mu się pomyliło, że nagrywa wideo.
No. Nie, no tak, nie.
A nie nagrywa wideo, tylko robi takie spoilery.
Jakoś tak zrobiłem. Dobra, dobra. No dobra, ja was żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.